No, no on ma ręce. A czemu wszystko w kameramena? Czemu nie w Speakermana? Czemu nie w T V-mana? Który jest najbardziej, najmocniejszy tu? Nie. Nie. I będzie to? Nie. Mogę stracić was obojga. Stracić. Czyli Upgraded Titan Cameraman padnie? Aha, no. Nie mogę was stracić oboje. Jestem... Nie. Ej, faktycznie. A nie, to trailer. To ja. Patrzymy. Po Sofiście też obejrzymy. Pierwsze filmy. I te świąteczne też. Kiedyś te takie. Jak to się nazywa takie? Gdzie to jest? Że... Gdzie jest pierwszy? No bo tu widzę pierwszy, ale to nie jest pierwszy taki. O, Al. Al pierwszy, no tak, Al. Dobrze, tak. Już zarażony? Ja myślałam, że Speakerman to już by kameraman by go uratował dawno. Clockman? No bo wygląda jak zegarek, a zegarek po angielsku to Clockman. Clock. Clock. Taki to płyt.
Well, well, well. Puszczam mu coś. Szef chyba Clockman, nie? Są Clockmani, to jeden musi być szefem. Z tej obojki chyba. Tu i będzie jed, ale jeden, nie? To później zrobimy. Tak. Epizod. Później epizod dwa, al... dwa epizod. Stąd jeszcze będzie... No to to skończymy i będziemy zaczynali serię. Tym. Nie wiem, czy tu są... Nie wiem, czy tam były takie, które nie powinny być, więc przyciszyłem. Ale chyba mogły być, ale pełniłem się wolałem. No, pięknie. A, nie. Budzik budzi, że kible przyszły. Co? Co to takie duże? Wiem co szefa. Aha, Titan Clockman, tak? No bo jest duży. Większy niż Upgraded Titan Speakerman i Upgraded Titan Cameraman. Nawet i Upgraded Titan T V Mana. A to jest Titan Clockman dopiero. Ale nie będzie mi się wydaje Upgraded Titana Clockmana, nie?
Ale mocny. No, o. Szachy grają. Oni się biją, a oni grają szachy. No, czy oni są normalni? On mówi nie. Al dwa. O, nie zdążymy. Mam nadzieję, że wam się podoba.